Szalom widzowie, witam. E, jestem dzisiaj sobie na szczupakach, e, na tym samym jeziorku, z którego był poprzedni odcinek. Jest tutaj, <laughs> jest to mój tutaj, Felcia akurat na drzewo wrzucił. E, jest to tutaj mój trzeci wypad od tamtego momentu i ten odcinek najprawdopodobniej będzie z tych trzech wypadów. Nie miałem jakoś czasu, żeby e, za każdym razem tam e, na bieżąco materiał e, sobie wrzucać na odcinki, także z tych trzech wypadów naj, najprawdopodobniej będzie ten odcinek, który właśnie oglądacie. No, także trochę rybek wy, wyjechało z wody, są w miarę fajne rybki, są fajne widoczki. Także zapraszam do oglądania, zapraszam do zostawienia suba i lajka. Pozdro. Felcia tutaj po prostu pod brzegiem sobie, ja tu wstępy nagrywam, a tutaj takie rzeczy sobie. Nie. Już zdążyłem, już zdążyłem się troszkę ugnurać w wodzie. I teraz co? Tylko znalazłem jakąś tam kurtkę, żeby, żeby bez koszulki nie, nie chodzić, bo trochę wieje. Tu na chwilę kurtka, koszulka mi się tutaj powinna z tyłu na plecaku suszyć. E, w lato nigdy, nigdy nie ubieram spodni pod neopreny. Teraz sobie wziąłem dresy, żeby nie było jakoś bardzo mokro. <laughs> No i lecimy dalej. Tutaj wędkę sobie zostawiłem i podbierak byłem tylko się przebrać, ogarnąć i wracamy do łowienia. Ale wie. Dobra, trzymajcie się, oglądajcie, pozdro. No, kilka fajnych miejscówek za mną. No ale przede mną też już formuje się naprawdę fajne, fajne, fajne liliowisko. I co? I będziemy sobie wpuszczać tego Westinka. E, pogoda się trochę zmieniła. Zaczęło troszkę wiać i, i jest trochę pochmurno. Jedyne w sumie, co, co mi się nie zgadza wtedy, no to pora, bo jest teraz tak koło dziewiątej, także w sumie to bardzo słaba pora. Ale mam nadzieję, że coś tu wyskoczy z tych liści. Coś mi gryzło tą gumę, ale to chyba jakiś okonek normalnie. <laughs> Normalnie stanęła w miejscu i zaczęła się, się telepać, ale nie widziałem niestety ryby.
Dziwne rzeczy. No, rzuciłem sobie tutaj bez, bez włączonej kamery. I mi coś tutaj pod nogami walnęło. Zaraz zobaczymy. Jest. <laughs> Ale maluszek. Jakbym cię widział w wodzie, że taki byłeś, koleżko, to bym ci tutaj nie poprawiał. No cóż. Ogonek, ale nie przez rybę, bo leży sobie tutaj na liściu. Nie wiem, przy wyrzucie jakoś po prostu chyba dokonał żywota. No nic, z gum zostały mi piętnastki i szesnastki, a raczej nie widzę tutaj sensu z łowieniem na wkręta przy dwóch kotwicach, tutaj w tych liściach. Wydaje mi się, że to się mija z celem. No to cóż, no to będziemy musieli próbować blaszką niestety. Aaaa! Nie. Nie. Był fajny. Kurde. No niestety. Bywa i tak. Akurat jeszcze bateria mi padła. Zaraz po tym. No wrzucimy mu tu jeszcze, ale on na sto procent się ukuł. On naprawdę ułamek sekundy był na tej wędce. No niestety. Nie wpiął się, to się nie wpiął. <clears throat> No dobra. <laughs> Jest, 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 jest.
No ale maluszek. Odepniesz się czy nie, kochasiu? Dobra, chodź. Nie będę cię tu podbierakiem specjalnie brał. Hopla. Patrzcie. Taki pistolecik. No. Tu trzymaj się. Uuu. Zdenerwowany chyba. No pierwsza rybka. Ale maluszek. A takie na pocieszenie. No szkoda, że tamten się nie zapiął, bo było widać, co zrobił po braniu na wodzie. To nie była mała ryba. No ale jeszcze, jeszcze dużo wody przede mną, na spokojnie. No patrzcie. Okoniasty. Patrzcie, taki wariacina. No trzymaj się. Może z okoniówką tu będzie warto się kiedyś wybrać. Siedzi. No. I gicior. <laughs> No weź łów, stary. No patrzcie. Taki kolega. No około pięćdziesiąt pięć na pewno ma. Niech sobie leci. Oj. Ej, ziomek. Głęboko?
Jest. Ale to będzie okoń. No, chyba jo. Czy nie? Nie, pistol. Patrzcie, ile jagód, jakie duże. Niektóre to już jak takie małe boróweczki. Ostatnio właśnie, zanim, na ostatnim odcinku, zanim nagrałem zakończenie, to sobie pojadłem trochę jagódek, no wtedy były trochę mniejsze. A widziałem na odcinku, na końcu, na zakończeniu trochę brudny jestem. <laughs> Ale to nic. Dobra, także chwila przerwy i, i lecimy sobie dalej. Dobra, założyłem już wahadłóweczkę. Z tą obrotówką naprawdę mi tam było dziwnie. O, od razu lepiej, lżej i wszystko. Aż dziwnie. No także teraz będziemy sobie działać na wahadłóweczkę. Dalej się rzuci. Ja ją sobie fajnie mam wyczute. Fajnie mogę przy brzegu podprowadzić nad tymi tutaj konarami. Aj. <laughs>
Od razu.
No to grubo. <laughs> No to grubo, stary. Nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, nie? <laughs>
I co, on tu się czaił?
No tutaj chłopie, no nie wiem, w tym tym. Ja najpierw...
Czy dopłynął z
Nie wiem, stary, chyba tu w tych gałęziach. No taki fajny, też pod sześćdziesiąt, nie? No to była dziwna akcja jakaś. Walnął w sumie znikąd ten szczupak. Chyba najpierw w ogóle go zauważyłem i dopiero potem poczułem to na wędce i tak w sumie zacięłem. Nie wiem, jakiegoś brania też nie było mocnego. Nie wiem, to dziwna sprawa <laughs> była ogólnie. No ale spadł sobie od razu. No ale około sześćdziesięciu miał, no szkoda w sumie. Bywa. Lecimy dalej. Nie. Nie. Ej, stary. Nie mam plecionki.
Realne zero?
Zero. Jestem na żyłce już. I straciłem blachę, na którą złowiłem życiówkę, stary.
No niestety, wracam do korzeni sprzed kilku lat. Jestem na samej żyłce. O kurde. <laughs> Okej. Okay. Rowy. <laughs>
Kurwa.
No, to żeśmy zadupcyli. Du <laughs> Dublecik. Dublecik wleciał. No, piękny wieczór. Moja ulubiona miejscówka tutaj, w której sobie mogę fajnie chodzić. Ale dziwnie jest na tej żyłce, naprawdę. Się rozciąga na tym każdym liściu. Nie ma tej twardości zachowanej. Żebym tylko tutaj nie pozrywał. Chociaż tutaj pewnie będzie ciężko. O, co to było? Czyżby okonek? Chyba nie. Ty, a na tego też tu miałem branie tu przed chwilą? Co tu się stało? Może jakiś malec. No jak nie? Ty, siedzi. <laughs> Nie no, na tej żyłce to się nie da. Nie wrzuciłbym tam, gdyby... Nie wrzuciłbym tam, gdybym nie zobaczył tego. Gdybym nie zobaczył tych zębów. <laughs> Dobra, chodź tu. Wow. No, pistolero. Nagramy mu jakiegoś TikToczka i będzie leciał do wody. Jest. A, a to chyba okoń. <laughs> No, okonek. Hm.
Kolejny okonek. Był. Kurde. No konie mi tu walą. Nara. Jest. Jest. Jest, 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 jest. I jest fajny. Chyba. Tak. A. Nie zerwij się. Nie zerwij się, proszę. Tak jest. Pięknie. Z takiego miejsca. O. No już po nim. <laughs> Ale chociaż dostał prezentację. Ach, także chodzę tutaj. Wychodzony kolega. Super. Ale naprawdę, były leciutkie brania, wręcz cyknięcia. <laughs> Było najpierw cyknięcie, potem zobaczyłem, jak wyskoczył nad wodę, drugie, trzecie i dopiero, dopiero go zaciąłem. Niesamowite. Uff. A co, szczupak czy co? Wow! Jakiego okonia złapałem, stary. No chodź zobaczyć. Tak przy brzegu mi wziął. Wow. No, miały być szczupaki, a tutaj pod nogami na dwanaście centymetrów Westina mi wyskoczył taki już solidny okonek. Au. <laughs> Trzymaj się. Dwa razy.
No dwa razy, no.
Widziałem, stary.
Ale ja widziałem, tyle było, kurwa.
A to był szczupak, nie? Na pewno.
Nie wiem, ale no, no mógł być, no.
Widziałem. Ej, dwa razy ci wziął, jaka beka. No dawaj, dawaj. Musisz ją tak, wiesz, szarpnąć, jak już jest.
No szarpnąłem.
Dawaj, dawaj. O kurwa. <laughs> Dobra, no dawaj go tak. <laughs> Bo nie wziąłem podbieraka, stary. No, z pięćdziesiąt ma. <laughs> Bo płynął, dobra. Był. A. No patrzcie. <laughs> Taki śledzik. Tutaj pod samymi nogami. Hopla. Kurczę, miałem, miałem konkretne branie. Zobaczymy, może tutaj powtórzy. No niestety, aż się kocioł zrobił, kurczę, i było mocne branie. No niestety, branie nastąpiło od razu jak, e, jak blaszka mi wyszła z, z łodygi. Przez to tak nie wciąłem, ale branie było naprawdę mocne i naprawdę duża, e, duży kocioł po sobie zostawił. Teraz pogoda zrobiła się trochę lepsza. No i tutaj na fajną miejscówę naprawdę wchodzę. Będę tam pewnie brodził i sobie rzucał w te każde oczka. Także mam nadzieję, że coś się powinno wydarzyć. Masz, Łukasz? A złapałeś go? Duży? Dobra, tą miejscówkę wtedy sobie odpuszczam. Od drugiej strony coś tam porzucam. Idziemy zobaczyć, co tam Łukasz złowił. Dobra, drugi Łukasza. No to deklasacja. Dobra, dawaj do do wody wtedy. Narra.
Kurwa mać! Stary! Bubr tu podpłynął. No kur... I, i tu mi się ten... Tak mi tylko ryj wystawił się, tak spojrzałem na niego, chłopie. I tu wydupcył, Jezus. Był? Ej, bubr ci za...
Ej, ale bo, bo, bobra to byłby jaja.
<laughs> No nie gadaj, że on ci walnął w, w tą.
Właśnie nie wiem, kurwa, bo coś mi jebnęło i nagle ten, i nagle wypłynął.
O kurde, no co ty? Pff. A co, masz coś? I co masz? Co? Jo? <laughs> No, Łukasz. Ty to jesteś? Angler. <laughs> Czekaj. TikToczka nagramy. Czy chcesz z nim jeszcze <laughs> sobie postać? Nie? No. I teraz Łukaszek kolejnego. Do wody. Kurde, nie wiedziałem, gdzie jesteś. Ja się zmęczyłem. Pa. To by się chciało, co? No. Niestety żyłka nie wytrzymała. Westin poszedł. Jedź... No jo, jedziemy do domu. <laughs> No, dobra, to już koniec tego wszystkiego. Nie będę za dużo gadał. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ktoś ogląda do tego momentu. Zostawcie coś po sobie i siemandero.